Siemanko, z tej strony Hodowcy, zrobię dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj, jak widzicie, jesteśmy w nietypowym miejscu, bo jesteśmy już w nowym kurniku, gdzie trwają już remonty na grubo, już jest końcówka. Więc może zaczniemy was oprowadzać tutaj. Jak widzicie, jest takie całe z siatki zrobione, zabelkowane, więc wszystko ładnie jest zrobione. Tutaj, y, no w sumie od razu możemy podziękować wszystkim za robotę, co nam tutaj pomogli. Czyli chodzi nam tutaj o, o wapnowanie, tutaj o te belki, o furteczkę, to wszystko, co tutaj ktoś nam pomógł zrobić, to oczywiście bardzo dziękujemy. Nie wiem, nie wiem, czy ktoś to w ogóle obejrzy, kto tam to robił, bo może jedynie mój tata.
Raczej, no, no jedynie tutaj.
No.
A tak to będę. No tylko widzicie, to są kartony i te wiadra, bo przecież mieliśmy okna. I tak nie są wiadomo, dokładnie jak jest tak.
Nie jest rewelacja, ale, ale jest dobrze.
Zawsze coś.
Przed chwilą, przed chwilą robiliśmy tutaj te mieliśmy okna i robiliśmy pierwszą grzędę.
No tylko tutaj przerzucamy takie. Też to będzie na pewno większa, tylko na razie zrobiliśmy taką, bo zobaczymy, bo na początku będziemy mieć jakoś dwadzieścia kur. Więc też na początku zobaczymy, bo później jak, zobaczymy, jak będziemy siedzieć i później po prostu dorobimy tam obok jeszcze.
No więc będzie jeszcze dorobione drugie takie jakby. Więc będziemy takie coś budować. Tutaj jeszcze masz nasze ten <laughs> nasze tutaj, jak to się mówi, sprzęty leżą.
Też widzicie, też widzicie, te wapno na ziemi jest takie dosyć takie brudne, no bo ziemia była taka, już taka była. Posiane widzicie, jakie są czyściutkie, bielutkie.
No było wszystko ładnie wapnowane. Więc tak to.
A też to ważne, że było wszystko pędzlem robione, a nie jak tam mamy w kurniku w tym takim opryskiwacza, opryskiwacza tam.
No opryskiwacz. No, a to było, to było robione ręcznie, pędzlem.
A też tutaj mamy tutaj takie coś, tutaj będą gniazda. Będziemy mieć po prostu skrzynki, tylko na razie takie będziemy robić, bo te kurki będziemy kupować najprawdopodobniej szesnastotygodniowe, to nasze jajki będą znosić.
No, ale jak już byście y, planowali zakupić od nas jajka, to zapraszamy.
No, już możecie,
<laughs> Cena jeszcze zobaczymy, jaka będzie.
możecie się odzywać, bo jakoś w lipcu będziemy powoli sprzedawać, jak będą musieli jajka znosić.
No, jak już mówiliśmy, niestety kury będą na chowie ściółkowym.
No.
Niestety, niestety, no nie mamy gdzie im zrobić wolnego wybiegu. A tu jest,
No bo tu są pola, a tam jest później beton i tam mamy no gnój od świni, od kur, i wszystko, więc...
a tu jest jedyne miejsce, gdzie możemy, gdzie możemy te kury zrobić. Więc tak będzie. Znaczy tak jest i tak będzie.
No. A kurki dzisiaj jest wtorek, to jakoś może już na weekend będą, najprawdopodobniej będą. I tylko tam jeszcze musimy przynieść korytko i no coś do picia. Znaczy, bo na razie poidła to nic nie mamy.
Ale będziemy kupować na pewno poidełko.
No.
Nie wiadomo, teraz się trochę później, no ale zobaczymy.
No więc tak się prezentuje. Dużo niosek tu się na pewno zmieści.
No, się, nam się wydaje, że nawet ponad sto sztuk może tu wejść. Bo tutaj tak się patrzy. Na pewno musimy kupić. Teraz jak będziemy te dwadzieścia kur kupić, to nie wiem, czy od razu będziemy kupować koguty, czy nie, no ale chyba nie wiem, od razu chyba może nie. Ale na pewno dwa, znaczy no zależy, jak będziemy później kur, to teraz mieć około dwudziestu, no to mówię, to dwa koguty będą musiały być. I później wiadomo, będziemy dokupywać, dokupywać, to będzie coraz więcej tych kogutów i kur.
Ale raczej też nie będziemy jakoś szaleć z tymi kogutami, no bo, yy, no bo później powiedzmy będzie sto kur i dziesięć tych kogutów, no to tu może być ostra jadka, jak chodzi o koguty. Więc, więc no, no bo tu nie ma jakoś rewelacyjnie dużo tego miejsca, a na, znaczy jeśli chodzi o koguty, na dziesięć kogutów, bo jednak dziesięć kogutów, które by się jakoś tam powiedzmy, by się nie lubiły niektóre, no to jednak tu jest tego miejsca mało na ucieczkę, czy, czy żeby się schować. No więc to jest taki typowo kurnik na nioski, gdzie yy, patrzymy tutaj bardziej na, na sprzedaż, jeśli chodzi o, o nioski. To nie jest jakoby takie ozdobne, że chcemy mieć tego, znaczy no chcemy <laughs> nioski mieć, tylko nie wiem jak to wytłumaczyć tak.
Nie hobbystycznie tylko.
Mm. Nie hobbystycznie, tylko tak bardziej biznesowo. Tak bardziej. Wiadomo, że będą nioski traktowane tutaj jak każde inne nasze kury, no tylko...
Znaczy wiadomo, tutaj będziemy siedzieć, po prostu przyjdziemy nakarmić, napoić i tam wszystko i, i tyle. Posprzątać tam, a nie będziemy tak tam, bo tam codziennie siedzimy po kilka godzin. <laughs>
Znaczy no, nie będą traktowane jak wszystkie oprócz kochinów, bo kochiny są u nas <laughs> najlepiej. Bo tak, tak wyszło, że u nich siedzimy i zawsze czy coś tam...
Jak jakieś żarcie jest coś, to zawsze i one najwięcej dostają.
No, czy jak sobie jakiegoś kebaba na dworze zjemy, to coś tam zawsze resztki one dostaną, <laughs> co tam spadnie.
No.
<laughs> więc, więc tak to, tak to u nas jest. No więc nioski też będziemy chcieli sprzedawać, ale zobaczymy jak to wyjdzie.
No nioski, jajka. Nawet jajka no, na jedzenie jakby, no i jajka też możemy sprzedawać te lęgowe, bo też będą koguty, to będą lęgowe jajka.
No zobaczymy jak będziemy mieli ze zalężeniem.
No sami będziemy sprzedawać nasze jajka, bo mamy też inkubator, tylko jeszcze nie odpaliliśmy, to nasza samoróbka, nasza, nasza, no bardziej Grzegorza taty, ale, ale coś tam pomagaliśmy.
Zobaczymy czy, zobaczymy czy ten inkuba-, inkubator jest dobry, bo na lato planujemy sobie zrobić jeden lęg.
No naszych jakby. I zobaczymy, czy działa, jak nie, to kupimy nowy po prostu. Ale działać będzie działo, tylko czy tam dobrze będzie działać.
Taki, no, czy dobrze będzie działał, no bo on jest, on tam ma wszystkie te higrometry, termometry, ma wszystkie te, żeby ustalić tą ciep-, cieplność, no tylko tą wilgotność będzie trzeba dbać, no bo nie wiem w ogóle, czy jest jakieś urządzenie, gdzie tą wilgotność można ustalić. Więc, yy, więc tak to będzie wyglądało. Mamy nadzieję, że nam się lęg inkubatorowy uda. Na pewno włożymy, tak mi się wydaje, że pół niosek, pół ozdobnych. I, No i tak. No, no więc, więc tutaj będzie ten, ten inkubator, inkubatorek odpalony. Tutaj już widzicie, jak to będzie mniej więcej ten kurnik nioskowaty wyglądał.
No tylko jeszcze brakuje słomy i no i mówię, tych koryt i rozpicia.
No tutaj się już tu czekają balociki. <laughs>
No to tu ten cały balot jeszcze trochę pewnie. No na pewno, bo widać.
No tutaj będzie dużo szło.
Może nawet dwa baloty mogą pójść czasem.
No tylko, że tyle jest plus, że u tych kurek będzie dwadzieścia, no to nie będzie trzeba im na razie tam co tydzień pewnie sprzątać, no bo tylko pewnie będzie pod grzędą zawalone, a tak to będzie, będzie w miarę.
No tak, no chwilę na razie będzie wiadomo, jak będzie, później będzie coraz więcej zamówień, będzie trzeba coraz więcej kur mieć, później kurniki nowe budować, wszystko. No, no, <laughs> to, ten, to je trzeba yy, sprzątać na przykład, nie wiem, może nawet raz w tygodniu.
No pewnie kiedyś nastanie taki czas, znaczy mamy taką nadzieję, że tak będzie.
A też wiadomo, jak będzie coraz więcej kur, to możemy czasem po nocach jeszcze robić.
<laughs>
<laughs> Bo tam to wiadomo, tam to tam dosłownie to chwilka tam. Jak porobimy zawsze godzina.
No tam, tam ile mamy? Godzinę sprzątania i później ile? Pół godziny, żeby słomę przynieść, no to tak ze wszystkim, no to liczmy, że maksymalnie to, to do dwóch godzin jesteśmy zawsze wyrobieni.
No tak, też mi się wydaje, że max może te cztery godziny. Bo ten, bo też razie w dwóch jesteśmy, to też zawsze wiadomo szybciej.
No. Dobra, więc już zobaczyliście nasz tutaj przyszły kurnik do niosek, więc widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć.